czterdzieści stopni? Dobra, już trudno. Takiego testu w twardym resecie jeszcze nie było. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj przetestujemy pralkę. No nie, żartuję. Pralka jak to pralka. Ta akurat jest stara, mało innowacyjna, ale zobaczycie, co za chwilę do niej włożę i sprawdzimy, czy to wytrzyma nasz nietypowy eksperyment. Musicie obejrzeć dzisiejszy odcinek Twardego Resetu. Zakładam, że większość z Was kojarzy szwedzką firmę Thule. Tak, to ci od bagażników samochodowych, od mocowań na rowery, narty i tak dalej, i tak dalej. Wyobraźcie sobie, że na polskim rynku pojawił się ich najnowszy produkt. Thule Atmos X pięć. Specjalne etui do iPhone'a, które zostało wykonane z poliwęglanu, które trudno wyciągnąć. O, jest jedna część, jest druga część. Proszę bardzo, tak to wygląda. To jest spód i boki, zabezpieczają nasz telefon. Ponoć nawet upadek z dwóch metrów w takim etui naszemu iPhone'ikowi nie zaszkodzi. Mamy zabezpieczenia wszystkich portów, są duże przyciski do włączania i wyłączania, do regulacji głośności, do przechodzenia w tryb wyciszenia dźwięku. No dobra, mamy iPhone'a, wkładamy go do środka. Musimy pamiętać tylko, żeby to wszystko dokładnie do siebie przylegało, ponieważ mamy tutaj całą masę uszczelek. Trzeba to zrobić bardzo dokładnie, bardzo uważnie. Każdy narożnik mocno przycisnąć. Najlepiej, żeby był, o, właśnie taki mały klik. Jest, dobrze, wygląda to solidnie. Podobno Touch I D ma chodzić. Za którymś razem, ale chodzi. To co? Wkładamy pranie, żeby to etui nie było samotne. No i co? Ojciec prać. Tylko jak mi się tam woda dostanie do środka, to trzy tysiące puh, poszło. Obroty. Wirowanie oczywiście, no wiecie, osiemset. osiemset jest dla cieniasów. tysiąc. Dobra. Nie. tysiąc dwieście. Już za pięćdziesiąt jeden minut wszystko się okaże. Nie mogę na to patrzeć. No dobrze. Pranie dobiegło końca. Pięknie pachnie. Zobaczymy teraz, co z moim telefonem. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku, ale czy oby na pewno. Czekaj, trzeba to pootwierać. To też nie jest proste. O, tu jest trochę wody. I tu też, ale tu po bokach, na tych klapeczkach zdejmujemy No i co? Wygląda na to, że troszeczkę jest takiej odrobina, nie wiem nawet czego. To nie jest woda, to jest taka mgiełka. Ale no dobra, muszę Wam się do czegoś przyznać. Przede wszystkim takiego etui z telefonem nie wrzucamy do pralki. Absolutnie producent nie przewidział takiego dziwnego co najmniej pomysłu, bo jest obrót, telefon uderza w tym etui o ścianki bębna, jest woda, w każdej chwili może się rozszczelnić i telefon po prostu szlag trafi. Po drugie, ja nie jestem taki odważny, a może inaczej, taki głupi, żebym wkładał do środka prawdziwego iPhone'a. To po prostu jest atrapa. Ale muszę przyznać, że sucha atrapa. Natomiast jeżeli będziecie wkładać do tego etui telefon wart trzy tysiące, a nawet więcej, to pamiętajcie o tym, żeby go naprawdę bardzo dokładnie zamknąć, ale przede wszystkim sprawdzić instrukcję obsługi w warunkach producenta, co takie etui naprawdę może przeżyć. No, mogę go wyrzucić do śmieci. Tym razem na tapetę wziąłem jeden z najdroższych i najbardziej zaawansowanych technologicznie sprzętów, czyli Parrot Zik dwa. Czy ten sprzęt, telefon, który budzi skrajnie sprzeczne emocje, telefon, który jest koszmarnie drogi, czyli iPhone sześć.